W tym filmie, widzowie, na swoim koncie, na którym nie używam żadnego game moda ani niczego, udało mi się zdobyć najlepszy przedmiot na boxpvp. Jest nim oczywiście motyka. Oglądajcie do końca, żeby się przekonać, dlaczego to właśnie ona jest tym kozackim przedmiotem. Wleciał konkurs na rangi MVP. Zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. I specjalne info. Dla wszystkich widzów kanału jest magiczna komenda odbierz VIPa, która daje wam darmowego VIPa na start. Więc stary, wbijaj na serwer i korzystaj z takiej okazji. Nie przedłużam, miłego oglądania. Plan, widzowie, jest dzisiaj bardzo prosty. Musimy zdobyć motykę właśnie tutaj na boxpvp, na moim boksie, na banku. Jak widzicie, zostało wszystko fajnie poprawione pod tym względem, że na przykład teraz kwarc giga oddaje i dosłownie w przeciągu chwili, jak to widzicie, wydropiłem no prawie pół tysiąca, więc no powiem wam, że teraz naprawdę jest fajnie i szczerze chyba lepszego momentu na rozpoczęcie rozgrywki nie było, no bo jest jeszcze dodatkowy VIP za darmo dla każdej osoby, która widzi ten odcinek po prostu. Jak sobie wpiszecie ukośnik odbierz VIPa, tak jak widzicie tutaj, dostajecie darmową rangę VIP na 24 godziny, więc nie dość, że sobie odbierzecie kita na start, no to jeszcze teraz po prostu widać, jak łatwo i przyjemnie się zarabia, kopiąc na przykład kwarc po prostu, no to tak oddaję, że dosłownie, aż jestem zdziwiony, że na bezpiecznej strefie są puste generatory, chociaż no w sumie jest 11, rok szkolny, więc dla mnie lepiej, bo mogę sobie to wykorzystać, a co dopiero jakbym miał jeszcze lepszą rangę typu bank czy MVP i tam byłyby lepsza strefa dla tych rang premium, no to wtedy już w ogóle byłoby kozacko, ale to nie jest odcinek z kopania. Tutaj pojawiają się osoby, które wygrały rangi MVP z ostatniego odcinka. Gościu, zostaw se lajka, zostaw se suba, w komentarzu napisz swój nick, no bo wydaje mi się, że naprawdę warto jest sobie wziąć po prostu udział, no stary, rangę za darmo można wygrać, która jest bardzo, ależ to bardzo spoko. Kill off 11 mam aktualnie, za te 6000, które mam, chciałbym sobie ją ulepszyć, w sensie ten kill off na jak najwyższy poziom, więc kupujemy sobie staka, wbijamy od razu 12, wbijamy 13 i już wygląda to bardzo dobrze. No i na 14 nas chyba nie stać, albo może i stać. Sprzedamy sobie to oczywiście jak najszybciej. Mamy 4000, no i nas stać na jedną ognistą kulę i przerabiamy sobie kill off na 14, no i w tym sposób po prostu będziemy zarabiać jeszcze po prostu więcej, więc bardzo z tego powodu się cieszę, ale mam pewien pomysł, mianowicie pójdziemy sobie na strefę lochów po prostu. Musimy zeskoczyć i uważać na to, żeby nie zginąć, no bo tutaj normalnie fall damage można dostać, no jak widzicie ten fall damage do najmniejszych nie należy, ale na spokojnie, przeżyłem sobie. Jest to strefa, gdzie nie ma możliwości używania elytr, ale coś idzie w zamian, mianowicie to, że tu są największe złoża kwarcu. No zobaczcie, jak to wygląda i plan jest prosty, ja sobie pokopię przez troszeczkę na swoim koncie, oczywiście, na którym nie mam game moda ani żadnych innych ułatwień i musimy zarobić pieniądze. Ciekawi mnie, jak dużo tych pieniędzy zarobimy. Chciałbym takie 10 tysięcy, no bo celem jest motyka, ale z tym kilofem wydaje mi się, że no to nie będzie problem. Mamy ile? Już 1000 dolarów na koncie, więc no jak widzicie kasę bardzo, ależ to bardzo łatwo się zarabia, więc no ja się biorę na jakieś krótsze kopanie, maksymalnie chyba 20 minut i potem pójdziemy w przerabianie dalej ekwipunku i zaraz wam wytłumaczę, dlaczego tak bardzo zależy mi na motyce. Niestety zostałem zaatakowany przez innego gracza, ale pomyślałem sobie o innej kwestii, mianowicie, dlaczego mi zależy tak bardzo na tej motyce? Już wam tłumaczę, żebyście zrozumieli O co chodzi w dzisiejszym filmie, mianowicie na strefie bez elytr są specjalne generatory światłogrzybu i światłogrzyb kopie się tylko i wyłącznie motyką, no bo na przykład fortunka skillofa nie działa na ten otóż to surowiec. Wjadę tutaj, mam nadzieję, że nie zostanę jakoś szybko zaatakowany, no ale widzicie, o co mi chodzi. Są takie generatory i to się kopie motyką. Można sobie motykę normalnie przerobić u villagera, od poziomu 16 jest dopiero motyka na spawnie, więc tak to wygląda, że chciałem sobie to po prostu kupić w dzisiejszym filmie. Mniej więcej kosztuje to 16 tysięcy, jakbyśmy to robili u villagera. Kupując od innego gracza z rynku, będzie to na pewno tańsze, ale. Jak widzicie, te generatory są troszeczkę małe i sobie wpadłem na pewien pomysł, jakby może fajnie byłoby zarabiać, kopiąc tylko i wyłącznie nederyt. Nederyt w sumie wydaje się spoko, tylko aktualnie jak mam swój kilo, w którym jest kilo 14, no to tak samo jak u tego zioma, ten nederyt, nie, on ma jakiś lepszy kilof na pewno, ale ja mam taki kilof, gdzie zobaczcie, no dość powoli się to kopie, no widzicie, no bardzo powoli to idzie i ciekawi mnie, od którego poziomu wydajności to będzie działało tak, jak sobie bym wyobrażał, że wiecie, że tapujecie tak naprawdę na jednego hita, więc musimy zarobić i mam pewien pomysł, jak możemy zarobić, mianowicie. W ostatnim odcinku siedziałem na strefie AFK przez prawie że 20 godzin i zrobiliśmy sobie opening i wydropiły mi najlepsze rzeczy, mianowicie odłamki perku, czyli oczywiście odłamki, które są potrzebne do tego, żeby wbić perk rankingu, dropu, siły, no cokolwiek. U wróżbity można sobie to zrobić. No i jak się domyślacie, nie stać mi na żaden perk, więc sobie po prostu bym to wystawił. Na channelu pierwszym można to zrobić na luzie, więc idziemy sobie na channel pierwszy. Wystawimy to po taniości, no bo to kosztuje jakieś 3,5 tysiąca od sztuki, a ja to wystawię o jakieś 3000 za sztukę. No i będę musiał napisać na czacie, że taki odłamek perku jest na sprzedaż. Wydaje mi się, że nawet jeśli bym nie pisał, to i tak szybko by się to znalazło, znalazłby się jakiś kupiec. I całą, jakby wszystkie pieniądze, które będę miał z tego, wydam na wbicie lepszego kilofa, no bo w sumie ile tutaj? Potrzebuję 8000 na pewno, żeby wbić na poziom 15, chyba że jeszcze jakimś cudem, na przykład będzie to taniej na rynku, bym się nawet nie zdziwił. Wejdziemy sobie w kategorię narzędzia i z tego co widzę, no kilof 16 kosztuje 18 tysięcy, za 6 tysięcy można kupić 15, więc nawet tak można powiedzieć, że nie najdrożej. Dużo jest tych itemów wystawionych na rynku, więc ustawiamy sobie tutaj. Jak klikacie w barierę, można sobie ustawić to od najdroższych i normalnie wszystko ładnie widać. No i nas by interesował jakiś poziom 15 w górę, no za 6 koła jest najtaniej i potem jakaś 16 jest za 18. No to powiem wam, że nieciekawie. Chyba z tym może być problem, ale widzę, że ktoś już kupuje moje odłamki perku. Nawet nie zdążyłem napisać na czacie, więc całkiem spoko. Czekam, jak to się sprzeda po prostu całe. Sprawdziłem sobie na drugim koncie i nederyt się kopie na hita, w sensie blok nederytu dopiero od poziomu 19. No to całkiem sporo, tak naprawdę musiałbym wydać, żeby mieć ten kilo, więc ten pomysł sobie jednak odpuszczamy. Nie będzie takie fajne, jak mi się wydawało, więc musimy sobie po prostu kupić tą motykę poziomu pierwszego na pewno, więc wchodzimy na rynek i po prostu liczymy, że tutaj taka jakaś motyka będzie. Musimy sobie ustawić po prostu od najdroższych i szukamy sobie jakiejś motyki. Każda cena poniżej 16 tysięcy będzie już dobrą ceną, więc coś takiego by mnie interesowało. W ogóle jaki biznes jest na kluczach do skrzyni AFK. Słuchajcie, ludzie stoją na AFK-u, no bo co 5 minut zawsze się dostaje kluczyk i w stakach sprzedają za 18 Tysięcy? Ej, to jest naprawdę niezły biznes. No ale już widzę pierwszy problem, nie ma niestety żadnej motyki. Naprawdę, żeby żadnej motyki nie było. Chociaż no jest taka godzina, no dobra, czyli będziemy musieli jednak zarobić sobie te 16 tysięcy, dokładnie 4 kule. To jest 16,4, żeby sobie to przerobić samemu u villagera. No to się troszeczkę nie opłaca, zdaję sobie z tego sprawę, no ale aktualnie no nie mam innego wyjścia. Taki 1000 wykopać to wydaje mi się, że jest dosłownie chwila. Strefa premium, wjeżdżam i czekam na generator po prostu kwarcu. No i robimy to, co chciałem po prostu zrobić i co było celem dzisiejszego odcinka, tak naprawdę. Wjeżdżam i po prostu kupuję 4 ogniste kule. Zajęło mi to bardzo szybko, tak szczerze. I wiem jedno, kwarc jest po prostu OP, ale mamy motyka Chrisa, 16, 9 szczęścia. Potem potrzebujemy aż 8 ognistych kul, żeby wbić sobie na 17. Wydaje mi się, że jest to do zrobienia oczywiście, ale no chyba nie teraz, więc zmieniamy sobie channel i lecimy po prostu na strefę bez elit przetestować, jak to chodzi i zobaczę, czy lepiej jest to, czy lepiej i tak bardziej kwarc oddaje. Szczerze, wydaje mi się, że w porównaniu do kwarcu, no jednak kwarc będzie bardziej siedział, no bo wiecie, kopiecie lepszym. O kurde, ktoś mnie tutaj goni, więc szybki logout. Zrobiło się niebezpiecznie, trzeba było się wylogować. Mam nadzieję, że na tym channelu nie zostanę po prostu zaatakowany, ale tutaj wydaje mi się, że może być bezpieczniej. Muszę sobie wskoczyć po prostu jak najwyżej, zastanawiam się, na który muszę to zrobić launchpad. Wydaje mi się, że na tego sobie poradzę wskoczyć. Dobra, udało się. Jakąś bezpieczny generator w jakimś bezpiecznym miejscu mnie interesuje. No i mamy ten generator, wydaje mi się, że będzie po prostu idealny i ciekawi mnie, jak tutaj sytuacja będzie wyglądać. Mam 600 dolarów, 616 aktualnie. Skopię sobie cały tą motyczką, no i zobaczymy, ile tutaj kaski mi wpadnie. No i powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo nawet sam nie wiedziałem, jak to dokładnie wygląda, ale czy wykopaliśmy? No prawie 1000 dolarów wykopałem, skopując jeden taki generator, a jeśli bym sobie poszedł na samą górę, aktualnie w tamto miejsce, gdzie jest tam największe złoże generatorów, właśnie światło grzybu, no to wydaje mi się, że zarobek naprawdę byłby ciekawszy, no a trzeba pamiętać o tym, że jest to najsłabsza motyka na serwerze, no bo to jest tylko 16, a kaski tutaj wpadło bardzo dużo. I nie wiem, czy to jest jakiś błąd mój, czy serwera, ale bardzo dziwnie mi tak refreshuje świat. Jak widzicie, to taki, nie wiem, błysk się mi tak, nie wiem, świat, nie wiem, czy wy też tak macie, czy tylko ja tak mam, chyba że to jest wina Feder klienta, nie mam żadnego pojęcia, ale jest to denerwujące i będzie trzeba to zmienić. Chociaż pewnie i tak w weekend wleci kolejna aktualizacja, bo na moim serwerze właśnie są aktualizacje co tydzień i ta strefa zostanie całkowicie zmieniona, więc wydaje mi się, że będzie to troszeczkę inaczej wyglądało dosłownie za parę dni, ale aktualnie jak będziecie widzieć ten film, no to jeszcze tutaj są dosłownie 3 generatory obok siebie, z których można sobie skorzystać i można sobie spokojnie pokopać. I jeszcze na szybki pomysł na zarobek wpadłem sobie tak, że damy sobie slash sklep normalnie i za spędzony czas kupimy sobie po prostu odłamki, no bo mam 21 godzin do wykorzystania, więc sobie to zrobimy oczywiście i dostaniemy 5 odłamków aż, czyli kurczę, możemy to sobie od razu wystawić na CH1 za 3100 wystawimy od sztuki i wydaje mi się, że to na pewno się wystawi, sprzeda za tyle, raczej nie będzie z tym żadnego problemu i w taki sposób po prostu będziemy mieli nie dość, że motykę, to naprawdę bardzo dużo pieniędzy, no i będziemy musieli sobie potem na przykład w następnym odcinku zarobić na wbicie motyki Już 17, no bo dowiedziałem się informacji takich, że jeśli masz na przykład właśnie tą najlepszą motykę na serwerze, to w godzinę ludzie zarabiają mniej więcej po 400 tysięcy i to serio, 400 tysięcy, no to tak naprawdę grając sobie troszeczkę, możecie sobie, nie wiem, snajpić albo klucze, albo na przykład bank boxy, bo po jakieś 600-700 tysięcy właśnie one chodzą na rynku, więc kurczę, naprawdę jest fajnie z tego powodu. No i też widzę, że bardzo dużo ludzi odbiera już darmowego VIP-a, po prostu z kod odbierz VIP-a, więc bierzcie sobie udział, warto, naprawdę się opłaca. No i będziemy musieli 8 ognistych kul zdobyć, a to będzie mnie kosztowało tylko i wyłącznie 32 tysiące, więc nie widzę z tym problemu, żeby to zrobić w następnym filmie. Ja dziękuję za oglądanie, wbijajcie na Bank MC i cieszcie się darmowym VIP-em, no bo kurczę, naprawdę teraz jest kozacka okazja na rozpoczęcie rozgrywki, a ja wam pokazałem, jak to zrobić najlepiej. Elo!